A dzisiaj taki mało znany grzyb, rycerzyk czerwonozłoty Tricholomopsis rutilans. Rzadko zbierany, ja może go zerwę i pokażę do światła. Tu jest już ciemno w lesie. Będzie lepsze oświetlenie. Popatrzcie. Grzyb taki o dziwnej barwie, trochę czerwonawy, blaszki żółtawe od spodu, takie jasno-żółte i właśnie takie jakby taką rdzą pokryty trzon. Niby biało-żółty, ale ma taki, taką czerwoną barwę. Szerokie kapelusze. Yy, rośnie zawsze na pniach, przy pniach albo no gdzieś w miejscu po starym pniu, bo jest tu, jest to saprofit. Grzyb pospolity, ale nie występuje zwykle masowo. W różnych okresach roku wyrasta. Nie jest to grzyb super smaczny, taki trochę bez smaku i włóknisty. Niektórzy twierdzą, że nawet może powodować niestrawności, ale to może wynikać po prostu z tego, że jest właśnie taki no, no trochę twardawy. W każdym razie ja go jadłem, no nic specjalnego, ale spróbować można. Myślę, że jak go dobrze pokroimy i obsmażymy, obgotujemy, to nam się nic nie stanie. E, przy okazji jest to właśnie jeden z takich grzybów, który nauczyłem się od kogoś, bo większość, e, większość grzybów to, to są grzyby, które nauczyłem się jeszcze w dzieciństwie od rodziny albo z książek, ale potem dochodzą takie pojedyncze, których nie znałem, które ktoś mi pokazał. I to był właśnie pierwszy taki grzyb, którego nie znałem w moim lesie i na początku moich warsztatów jedna z uczestniczek właśnie mówi: popatrz, masz tu rycerzyki. Także pozdrawiam Asię z Łodzi, obecnie z Warszawy, która wiele, wiele lat temu nauczyła mnie jeść rycerzyki. E, no bo las to jest las, w którym mieszkamy, albo ogród, który mamy, to są nie tylko rośliny, ale także wspomnienia. Czyli czasem jest tak, że po prostu przechodzimy koło jakiegoś drzewa i przypominamy sobie, że posadził je nasz dziadek w tysiąc dziewięćset dwudziestym którymś roku. Albo że pod tym drzewem coś tam się stało, albo że właśnie ktoś nam coś powiedział, tak? Więc właśnie jak przechodzę koło rycerzyków, to wtedy zawsze myślę o Asi, która mnie ich nauczyła jeść. Cześć!